Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan, zapraszam na test, recenzję samochodu, który stoi za mną. Tak z przodu to się ciężko domyślić, od razu Państwu powiem, zresztą napisałem też w tytule odcinka, że jest to Opel Frontera. W 1991 roku ten samochód pojawił się w sprzedaży, był produkowany do 2004 roku, po drodze w 1997 roku auto przeszło modernizację, była to tak zwana druga generacja. Natomiast to, co jest chyba dość ważne, to to, że po pierwsze auto było sprzedawane pod wieloma różnymi markami i jako Vauxhall, nie wiem czy nie jako Honda również, na pewno jako Isuzu. Był to samochód, który był jednym z pierwszych europejskich SUV-ów wtedy ze sporą domieszką cech samochodu terenowego. I to było dużo wcześniej, zanim Toyota zrobiła RAV4, zanim Honda zrobiła model CR-V, ładnych parę lat wcześniej. Frontera cieszyła się sporą popularnością w Europie, też dlatego, że był to samochód dość uniwersalny, to znaczy tym faktycznie dało się przejechać jakąś gorszą drogą. Samochód mógł mieć napęd na cztery koła. Tak długo jak działał, dało się tym samochodem wjechać w miejsca niedostępne dla zwykłego auta. Były też, pamiętam, takie kolorowe wersje, chyba ze zdejmowanym dachem, trzydrzwiowe ze zdejmowanym dachem, takie bardzo rekreacyjne. I jeżeli dobrze pamiętam, to ten samochód był gdzieś w mojej świadomości pojawia się taka reklama z deską surfingową na dachu. To było kiedyś. A co mamy teraz? <laughs> Mamy XXI wiek, mamy trzecią dekadę XXI wieku, no i mamy europejską zawieruchę. Mamy całą masę chińskich marek, które próbują się przebić do naszych portfeli z mniejszym lub większym powodzeniem. No i przede wszystkim mamy Dacię, która naprawdę kosi. I opowiem Państwu niedługo, a być może już Państwu opowiedziałem o długiej wyprawie, którą zrobiłem Dusterem. Przejechałem prawie 5000 km w 6 dni i żyję. <laughs> Chyba. Więc Dacia Duster to jest niewątpliwie główny konkurent tego samochodu, który stoi za mną. Auto ma niemal identyczne wymiary, jeżeli chodzi o długość, to jest 4,30 m z hakiem, no i ma bardzo podobną cenę. Zaraz o tym wszystkim Państwu opowiem. Postaram się też wybrać ten lepszy, tego lepszego, co nie będzie łatwe, bo te samochody są naprawdę bardzo do siebie podobne. No ale zanim do tego wszystkiego przejdziemy, no to popatrzmy sobie, jak spisali się projektanci Opla. Tak z przodu to nawet nie widać, że to jest Opel. Mamy tutaj ten czarny, połyskujący plastik i czarne logo, które ono nie jest wytłoczone, jest przyczepione prawdopodobnie po to, by ta część mogła być sprzedawana oddzielnie od tej części i prawdopodobnie po to, by tutaj można było zamocować logo na przykład Vauxhalla.
Tutaj plastik nie jest już połyskujący, jest szary i matowy. Jest tutaj, no śmiesznie, bo to wygląda jak materiał z recyklingu. Tutaj jest taka może niezbyt super prosto zaczepiona listwa ozdobna. To nie jest ładny samochód. To jest samochód, który trzyma linię Opla, tę współczesną linię Opla. Natomiast jeżeli chodzi o to, co ostatnio wychodzi z fabryk Opla, no to te samochody są tak zaprojektowane, no widać, żeby to było jak najtaniej, po prostu. Tu się nie ma co oszukiwać. I to jest zrobione tak jak widać, no po prostu, żeby było jakoś. Ten samochód jest też bardzo podobny do Citroena C3 Airmax, jeżeli chodzi o taką bryłę, koncepcję pojazdu. I szczerze mówiąc, jak on trafił do mnie na podwórko, wydawało mi się, że jest trochę większy, że jest bardziej konkurencją Bigstera. I coś w tej, myślę, że w tej części z tyłu jest takiego, że wydaje się ten samochód nieco dłuższy niż jest w rzeczywistości. Tak naprawdę jest to rozmiar po prostu Daci Duster do dosłownie kilku centymetrów. Auto jest byle jak poskładane. Tutaj te, jak widać, klapa jest na minusie jakieś dobre pół centymetra względem błotnika z tyłu. Tutaj jest na plusie jakieś 2-3 mm. Tutaj mniej, tutaj więcej. Tak na pierwszy rzut oka jest ok. Jak się zaczniemy przyglądać, to zauważymy, tak? Sporo drobnych niedoskonałości w postaci tych maskownic, które są na różnych wysokościach, trochę odstających uszczelek, <laughs> drzwi są na różnych wysokościach. No to jest takie, może to jest samochód z początku produkcji, może nie. Być może tutaj ktoś, być może niesprawiedliwie czepiam się Opla, być może ktoś zahaczył tym zderzakiem wcześniej, nie zauważyli w serwisie, tak wydali, a być może to tak wyszło z fabryki. Ja zawsze takie rzeczy staram się trochę poprawić, ale tutaj to ewidentnie wyskoczyło ze ślizgu. No tutaj też troszeczkę odstaje. I chyba moje dopychanie tego na niewiele się zda, to po prostu się <laughs> wysunie prędzej czy później. Miało być tanio. Jest tanio, jest przy okazji trochę byle jak. Co nie znaczy, że ten samochód nie będzie miał zalet. Za chwilę. Auto jest wykonane z ocynkowanej stali. Wszystkie elementy są stalowe, nie ma tutaj nic aluminiowego. Ani drzwi, ani maska. No, bardzo bym się zdziwił, gdyby się okazało, że są tutaj jakieś aluminiowe elementy. I jeżeli chodzi o lakier, jest on położony ok. Nie ma tutaj żadnej rewelacji. Jest na nim trochę morki, ale nie widać żadnych wtrąceń, żadnych błędów lakierniczych. No tak, jest ok. Jest zielony. Ogumienie.
215 na 60, rozmiar felgi 17. I jest to markowa opona wyprodukowana w Hiszpanii. Gdzieś tutaj znalazłem miejsce produkcji, bardzo proszę. Co nie znaczy, że w tym samochodzie nie ma chińskich części. Są i to w bardzo widocznych miejscach, na przykład przednia szyba. Niby jest napis Mopar, ale to jest renomowana, czerwona kropka ironii, huta Fuayo. Dostarczająca już na pierwszy montaż dla wielu producentów, więc ta ich renoma, pamiętam, że kupowałem kiedyś jakiś zamiennik tego Fuayo, nie wiem, ładnych parę lat temu w jakiejś hurtowni w Polsce. No i to była taka szyba najtańsza, najtańsza. Natomiast potem te szyby trochę podrożały i gdzieś miałem do wyboru szybę markową albo szybę najtańszą. I wybrałem szybę markową, przyjechało Fuayo i chciałem zrobić awanturę i dzwonię, hej, mieliście mi przysłać jakąś markową szybę czołową, przysłaliście mi jakiegoś Chinola. Oni mówią, nie, nie, to jest teraz markowe, bo oni produkują teraz na pierwszy montaż dla różnych samochodów, więc już są markowi. No i okej, szyba to szyba, z bocznymi jest podobnie, nie ma tutaj co prawda nigdzie made in China, natomiast są oznaczenia sugerujące, że to jest po prostu z chińskich hut. I podejrzewam, że spora część elektroniki i niektórych elementów wnętrza też została wyprodukowana w Chinach. Zerknijmy do bagażnika. Auto może być w wersji siedmioosobowej również. To jest wersja pięcioosobowa. I ten bagażnik jest spory, chociaż przez dobre 3 minuty walczyliśmy z tą półką bagażnika, która jest w przedziwny sposób tutaj wciskana. Pierwszy raz z takim rozwiązaniem miałem do czynienia i ktoś sobie <laughs> wcześniej nie poradził z tym po prostu. Tutaj są druty, pręty raczej, do mocowania kanapy. Kanapa jest, jak widać, składa się z dwóch części, czyli 2/3 i 1/3. Tutaj mamy jeszcze sporo miejsca w tym bagażniku, ale to jest wszystko tak zrobione, że się tego jedną ręką nie da zrobić. Że się tego jedną ręką nie da zrobić i też nie da się jedną ręką tego zdjąć, a żeby to założyć z powrotem, no ktoś to zdemontował, trzeba to odpiąć, położyć fotele, no jest to niezła zabawa. Plastiki, wszystko twarde, ale to akurat zero zdziwienia. Miejmy to za sobą.
Bardzo ok, bardzo dużo miejsca na nogi, ogromnie dużo miejsca na nogi i też bardzo dużo miejsca nad głową. Niespecjalnie musiałem się schylać, słupek C daleko poza linią wzroku. Dość wysoko linia okien i <laughs> to już pokażę Państwu za chwileczkę, jak zmienię kamerę. No i widać sporo blachy. Bardzo proszę, siedzę za sobą i mogę tutaj naprawdę machać nogami na wszystkie możliwe sposoby. A tutaj obiecana blacha i tutaj też jest kawałek taki niewykończony, żeby było taniej. Po prostu. Jasna podsufitka i jak siedzimy z tyłu, widzimy coś takiego. Pięknie to tu nie jest. To jest jedyna miękka część, jeżeli chodzi o ten boczek z tyłu, który rezonuje. Ale to jest... W Daci to jest lepiej zrobione. I przód. Znaczek recyklingu. W Daci też jest on widoczny na plastikowych osłonach na zewnątrz. No to jest taka listwa ozdobna i chwała, że ona jest, bo to faktycznie dzięki temu wygląda mniej paskudnie niż ta część z tyłu. Jedyny tapicerowany element, cała reszta jest twarda. No i powiedzmy, że tutaj gdzieś jest jakieś wyciszenie, być może jakiś pasek nakleili czegoś, dlatego że to mniej rezonuje. I tak bez jakiejś większej finezji po prostu na wkręty. A przynajmniej będzie łatwo rozebrać. Jeżeli chodzi o wnętrze, to jest bardzo budżetowy samochód, to znaczy to po prostu widać. Na szczęście tego nie czuć, ale to widać. Te niektóre elementy plastikowe, one wyszły z wtryskarki z jakimiś farfoclami, z ostrymi krawędziami. No to jest wszystko takie do 2-3 mm poskładane. Da się zauważyć, że to nie jest taka super precyzyjna robota. Na szczęście szybko przestajemy na to zwracać uwagę. Fotele są całkiem spoko, są całkiem wygodne. Ten pasek to takie przyjechało poplamione. Być może jest to jakiś taki materiał wyjątkowo mało odporny na jakieś zabrudzenia, poplamienia, a być może tutaj ktoś po prostu coś jadł i po prostu uświnił. Zajrzyjmy jeszcze pod maskę. Patyk. I nie jest cała komora silnika polakierowana, jest spora część w podkładzie. Tutaj występuje nadmiar jakiegoś uszczelnienia, po prostu tak robot był ustawiony, że tyle trysnęło i komu to przeszkadza. Tu mnie jedna rzecz bardzo zaciekawiła, albo nie zwróciłem na to uwagi wcześniej, albo jest to jakiś wyjątek od normy. Poduszka silnika, łapa silnika jest plastikowa. Jestem jednak przyzwyczajony do aluminiowych.
I mamy tutaj silnik 1.2 z hybrydą. To jest ta słabsza wersja 100-konna. Jest jeszcze mocniejsza, 140-konna. Jest bardzo mała różnica w cenie pomiędzy tą wersją, która ma 100 koni i tą wersją, która ma 140. To jest chyba 6000 różnicy, więc niełatwo odgadnąć, która będzie cieszyła się większą popularnością. No i miejsce pracy kierowcy. Plastik, plastik, plastik. Ten tak troszeczkę chciałby być miękki, on się nie ugina pod palcem, ale to jest takie lekko gumowate. Tutaj, <laughs> żeby to jeszcze było jakoś symetrycznie, nie? Ale tutaj jest, nie wiem, to jest jakaś zaślepka, jakiś dodatkowy element, nie wiem po co on jest, nie wiem czemu jest tak pod kątem, być może żeby tutaj, nie mam pojęcia. Natomiast źle to wygląda. Mamy tutaj połyskujący czarny plastik, wyjątkowo podłej jakości, znaczy czegoś tak ohydnego to dawno nie widziałem, dlatego że struktura lakieru jest na tym wszystkim pozałamywana. Myślę, że widzą to Państwo, jak to źle wygląda. Tutaj dwa uchwyty na kubki z takimi tańszymi, <laughs> z tańszą wersją w produkcji takich trzymadeł. No i to też jest taki akcent, który ma troszeczkę dać nam to, co mamy w Daci, gdzie takich leciutko offroadowych akcentów, no od czasu do czasu możemy je spotkać. Przycisk do hamulca ręcznego. Auto jest zgodne z europejską homologacją, więc jest oczywiście przycisk SOS, jest tutaj e-call. Fajnie, że jest obsługa przy pomocy oddzielnego panelu, jeżeli chodzi o klimatyzację. Przednia szyba jest podgrzewana. Tutaj jak się człowiek dobrze przyjrzy, kamera raczej tego nie zrobi, to wyłapie te zatopione druciki. I jest to bardzo dobrze wyposażona wersja, czyli mamy i grzane fotele, i grzaną kierownicę, która wygląda w ten sposób. Nie jest idealnie okrągła. <laughs> Te panele trochę przypominają mi stare czasy Opla Signum i powiedzmy Vectry jeszcze. Taki charakterystyczny dla Opla szary plastik. Szczerze to wolę tę łopatkę pod kierownicą, która jest w Daci. To jest, no, działać to działa, ale bardzo dobrą rzeczą jest to i to. To jest trochę zgapione z Renault. W mocce, którą mamy, musimy Musimy wejść do menu, żeby wyłączyć to, co przeszkadza, czyli ten system rozpoznający znaki drogowe i piszczący, kiedy przekraczamy dozwoloną prędkość, bądź kiedy przekraczamy tę prędkość, która tutaj jest wymyślona przez samochód. Wystarczy to wcisnąć i przytrzymać, by zdezaktywować ten system. Natomiast ten przycisk służy do tego, by wyłączyć asystenta, który szarpie kierownicą, kiedy nie widzi narysowanych pasów. No i tutaj jak po prostu w koncernie Stellantis ustawienie radia, ustawienia telefonu, nawigacji, plus jakieś menu do obsługi. To nie jest najgorsze wnętrze, jeżeli chodzi o obsługę. Ono jest ohydne, tak? Nie jest to zbyt ładne, natomiast da się z tego korzystać, da się to w miarę przyzwoicie obsługiwać. No i przejedźmy się tym cudem techniki. Jest to auto z napędem, już teraz jednym z naprawdę nielicznych w koncernie Stellantis. Wszystko jest tak bardzo do siebie podobne, to jest tak smutne. Czy Citroen, czy Peugeot, czy Opel, ten sam układ napędowy i tak naprawdę wybór ograniczony tylko do wersji. Tutaj możemy mieć 1.2 benzyna oczywiście z hybrydą 100 koni, albo 1.2 benzyna z hybrydą 140 koni i bdip, dip, d, decol, nic więcej nie ma. Natomiast w Daci jest ten wybór jednak trochę większy, zwłaszcza ostatnio. Jest silnik 1.0 z LPG, jest silnik 1.2, jest hybryda 1.6, hybryda 1.8. Czekam bardzo na hybrydę 1.8 w Bigsterze, więc jest trochę większy wybór. Największa różnica pomiędzy Dacią Duster a Oplem Frontera to nie jest obsługa, to nie jest zachowanie tego samochodu w trakcie jazdy, to jest konfiguracja, to jest konfigurator. Dacia Duster z silnikiem 1.0, z instalacją gazową i skrzynią manualną sześciostopniową kupimy za 82 tysiące. To właśnie takim samochodem przejechałem ostatnio prawie 5000 km w 6 dni. I to jest samochód, który ma swoje wady, tak? Ja już je omawiałem, jeszcze do tego niedługo wrócę. Ma też swoje zalety, przede wszystkim takie, że kosztuje 82 tysiące i ma instalację gazową. Jeżeli chodzi o Fronterę, tutaj nie ma możliwości zamówienia tego samochodu z manualną skrzynią biegów. Więc jeżeli ktoś chce auto z automatem, no to tu będzie łatwiej, dlatego że najtańszy Duster z automatem kosztuje chyba 112 tysięcy, tutaj 104 tysiące, jeżeli chcemy tę słabszą hybrydę, która ma 100 koni, 110 tysięcy, czyli i tak 2 tysiące taniej niż Duster, 110 tysięcy, jeżeli chcemy mieć taki napęd jak tutaj, czyli 140 koni. To jest ta największa różnica, czyli tutaj brakuje tego takiego absolutnie podstawowego napędu, który no, pozwoliłby tę cenę zbić. Brakuje też fabrycznej instalacji gazowej. Być może uda się do tego silnika za jakiś czas coś dołożyć. Na razie nie ma.
Jak to jeździ? Jak Dacia, słowo daję, to jest samochód bardzo podobny. Oczywiście w Daci trzeba się bardzo przyzwyczaić do tego, jak pracuje ta manualna skrzynia biegów. Jedynka jest bardzo krótka i trzeba sporej wprawy, by ten samochód no, opanować troszeczkę i by zwłaszcza w ruchu miejskim, przy ruszaniu nie towarzyszyło nam nadmierne bujanie. Tutaj mamy skrzynię automatyczną, dwusprzęgłową. To nie jest hydrokinetyczny automat, tak jak były kiedyś ośmiostopniowe. Tutaj mamy 6 biegów i on działa poprawnie. Tutaj się nie ma co przyczepić. Zużycie paliwa średnie z ostatnich 2000 km w przypadku tej samoładującej się hybrydy to jest 6,5 litra benzyny. W przypadku auta, które ma 140 koni, a 6,5 litra benzyny, ok. A jeżeli chodzi o Dacię, ostatnio mój absolutny rekord to było 5 litrów benzyny, jak gaz się wyczerpał, a byłem w kraju, w którym nie można kupić gazu, i jakieś 7 litrów LPG z manualną skrzynią. Jak się tym jeździ? Czy to jest dobre auto? To nie jest złe auto. To znaczy, to jest samochód, który ma dobrą platformę podłogową, ma fajne zawieszenie, ma całkiem żwawy silnik, który trochę hałasuje. <laughs> Jednak ta konstrukcja już nie PureTech z łańcuchem rozrządu, ona jest jednak dużo głośniejsza niż ten wcześniejszy silnik 1.2, który był na pasku. Skrzynia biegów zmienia biegi tak jak powinna, natomiast brakuje trochę siódmego i ósmego biegu. No to jest niestety sześciobiegówka. Jest w tym samochodzie strasznie głośno. Nawet nie wiem, czy nie bardziej niż w Daci. Chyba bardziej. I to jest hałas silnika, hałas z kół i jakiś niezidentyfikowany świst jeszcze oprócz tego. Czy Opel powalczy trochę tym samochodem? Moim zdaniem tak. Jeżeli ktoś pójdzie do salonu Daci i nie będzie zainteresowany wersją, z jakiegoś powodu nie będzie zainteresowany tą wersją z instalacją gazową, tylko będzie patrzył na auto z automatyczną skrzynią biegów, a potem pójdzie do Opla, to niewykluczone, że wyjedzie Oplem. Dlatego, że ten samochód nie przegrywa z Dacią pod wieloma względami. Też ta skrzynia jest innej konstrukcji. W Daci będzie to bezstopniowa skrzynia. Tutaj czuć zmianę biegów i da się z tym samochodem żyć, da się ten samochód polubić, da się z niego korzystać na co dzień. 100 tysięcy, 104 tysiące złotych, pewnie pojawią się jakieś promocje prędzej czy później. Najtańsza wersja z silnikiem, który ma 100 koni, 110 tysięcy kosztuje wersja taka jak ta, czyli z silnikiem o mocy 140 koni. Kłaniam się pięknie, to był test Opla Frontera. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. A jeśli masz jeszcze chwilę, zapraszamy do zapoznania się z materiałami przygotowanymi w ubiegłym tygodniu.